Dzisiaj będzie fajny odcinek.
Bardzo fajny.
Malujemy Mikołaja.
Po tym odcinku jakiś chłopak do mnie napisze, nie? W ogóle siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Wiktoria zaraz wam powie, co dzisiaj się stanie na tym odcinku.
Już powiedziałam. I się cieszę.
Wiktora mnie umaluje, ale ja jej się na pewno odegram. Pokażę swoje szkice na twarzy.
<laughs>
Make-upy i wszystko.
Dobra, to co? Dzisiaj malujemy Mikołaja. Ja nie wiem, jak cię mam pomalować. Ty idziesz na jakąś imprezę, na bal, na randkę?
Umaluj mnie tak, żeby... Tak jak uważasz. Ja się...
<laughs> On się boi.
Ja się boję, no. No nigdy nie byłem umalowany.
<laughs> Zobaczysz, jak to jest, jak my tyle tego nosimy na sobie.
Za ten geścik, że ja kurde tutaj wkładam siebie sto procent, proszę jak najwięcej łapeczek i napiszcie w komentarzu, czy mi pasuje.
Albo jaki następny makijaż zrobić Mikołajowi.
A, A co, co ja robię?
No. A niestety musi się patrzeć na mnie tu cały czas. Albo przez jakiś czas chociaż. Niestety musi się na mnie patrzeć. Tak, zaczynam od tego, że ci zakrywać będę pryszcze.
Może... A zmyję to później?
Nie.
Co?
<laughs> Ale nie możesz się uśmiechać, musisz mieć rozluźnioną twarz. Pięknie. Pięknie. Zobaczymy, czy będziesz inaczej się zachowywał, będziesz miał takie, wiesz, gesty, takie ten, takie ten.
Ta, po makijażu będę dziewczyną.
Dziewczyną.
A co to pryszcze zakrywa?
No. Taka, to się nazywa baza pod makijaż.
Baza pod makijaż.
Tak, no.
Jak ten odcinek się wam spodoba, to zrobimy wakacje, taki challenge, że się przebiorę za kobietę, wymaluje mi Wiktoria i pójdziemy, zrobimy z jakieś... I wy napiszecie, jakie challenge zrobić do tego. Jakieś wyzwanie, nie wiem, zrobić zakupy, poderwać chłopaka.
Dobra.
Perukę ubiorę.
Musisz się odwrócić bardziej do mnie, Mikołaj, bo ci pomaluję tak naprawdę jedną twarz tylko. Yy, ja zazwyczaj zaczynam sobie od oczu i tobie chyba też zacznę od oczu. Dobra, ja...
Ale do środka mi nie wkładaj żadnych oczu.
Ale nie ściskaj tak, ja ci nic nie zrobię, spokojnie, rozluźnij się. Jesteś na wakacjach, słońce, plaża, babki. No <laughs> nie ściskaj tych oczu.
Ale tego nie umiem kontrolować. Ty tam palcem robisz, tak?
Nie, nogą. Będziesz piękniusi.
Musisz spać sam. Mi się zaklejają oczy.
Dobra, bo z tego nic nie wyjdzie, Mikołaj. Patrz teraz, otwórz oczy i patrz do góry.
Weź otwórz okno, bo mi tu już, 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 jest, już jest masakra, nie? Na starcie.
Pomalujemy oczka pięknie.
Tu nie, kresek wokół nie rób.
Ja na końcówkach ci zrobię.
Jakiś.
Spokojnie, nie bój się. Cześć!
No cześć, co to?
Jestem Mikołaj. Nie, jaki Mikołaj będzie? Marlenka.
Marlenka.
<laughs>
Marlenka jestem, cześć. Ale serio, tak się z tym źle czuję dziwnie.
Jeszcze nic nie masz na tej twarzy. Delikatnie, powolutku.
Tylko nie za dużo tego wszystkiego. Żebym ja mógł głową ruszać do kamery. Pielęgnuję oczy, tak?
Pięknie, maluję ci oczy.
Maluję oczy.
Tak, powieki. Powiekę górną. Opsio, drugie oko.
Powieka górna robiona. Teraz druga górna.
Rozluźnij oko. Ty masz też strasznie tak opadającą powiekę.
A few moments later.
Dobra, cięcie, muszę iść po te płatki. Nigdzie, Mikołaj. Nie możesz, bo zepsujesz.
Czy jakoś ten? Lili piernęła przed chwilą, ale jak śmierdzi.
M- mam zobaczyć na nagraniu?
No, piernęła Lili. No to zobaczysz w komentarzu, prawda?
Nie, że...
Czy Lili piernęła bąka?
Czy Mikołaj oszukiwał? Yy, otwórz oczy i patrz do góry. Do góry, do góry, nie na mnie, do góry. Okej, możesz się patrzeć.
A miętowo czuję wokół. Tak się ma być?
Tak. Chodź tu. <laughs> Jak on się boi. Normalnie patrz do góry, nie włożę ci.
Ja pie... Na co ja się kurde wziąłem? Ja... Ja już zwali, ja już mam dosyć, nie? Ja pier... Ja pierdzielę, co ja się... No dobra, nie rób tego, bo mi w oko włożysz, ty.
Nie, ja ci nie włożę w oko, uwierz. Dobre, dobrze, duże dziecko, dobrze. Jesteś piękna. Dobra, lecimy teraz.
Dobra, ile jeszcze zostało malarstwa?
Dużo. Dobra, brwi.
Tego wszystkiego nie będzie na twarzy.
Będzie, będzie. Teraz brwi zrobimy. Cyk.
Nie, aha, brwi da? To tam brwi ma, ale w środku oka nie. Te kreski oczne.
Te u góry ci zrobię.
Gdzie?
No te co ja mam, te tu, te takie czarne.
Tam nie aż tak, tak dalej, tak możesz tu od skroni zacząć. Tu.
<laughs> Gdzieś tu mam ci zrobić.
No tak, bo to być, to być a la Rambo.
Nie, ty masz być, ty masz być piękny.
Ty pies się ze mnie śmieje nawet.
Patrz.
Ja pier...
Nie ma czasu, Mikołaj, zaraz masz imprezę.
Ty, ale... Ja pier... Carbonara.
Mikołaj!
Już?
Nie.
Zrób jakąś fryzurę a la makijaż. Jaka ten, jak a la, a la kominiarz. Fryzura. A czyli make-up. Czy jak to się mówi?
Za późno, pytałam się, jak ich chcesz. Powiedziałeś obojętnie.
Ty potem, wiesz co, mogłem jakąś podpórkę sobie wziąć, tak? I bym sobie trzymał, bo ja już... Ja już nie wyrobię. Dobra, co teraz?
Dobra. Oko!
Te kreski.
Tak, tylko ci tyle.
I koniec?
Nie.
Ale jak mi trafisz w oko.
Mhm, dobra, zamknij, zamknij.
Nie się nawet wiedziałem kiedy zamknąć. Bo ty nawet byś nie wiedziała kiedy.
Nie odzywaj się teraz, proszę cię. Teraz jest operacja.
Ale mokro.
Nie tak mocno, nie otwieraj tak mocno. I kurwa, zepsuł wszystko. Idź zobacz, jak zepsułeś.
Dobra, już, już tak może być. To jest trochę Rambo. Drugie.
Nie, nie robię ci drugiego oka, bo zepsułeś. Jak zepsuł? Zepsułeś, Mikołaj, wszystko.
Bo to jest kobieta po...
Nie, drugiego ci nie robię, bo zepsujesz.
No, no, no i nie umiem, no skąd jak mam otwierać?
Mówię, nie otwieraj tak mocno.
Powiedziałaś otwórz, a potem jak już otworzyłem, to powiedziałeś nie tak mocno.
Otwórz.
I zamknij, otwórz, zamknij, otwórz, zamknij. Dawaj drugie oko.
Użysz, kurwa, jaka weza, trzymaj się mnie. <laughs> Ja pie... Ja Co, co się dzieje? Hop, w sumie przypomniałem sobie, byłem na na obozie dziesięć lat temu, czy dwanaście lat temu malowany.
Ostatnio byłem.
Malowany, no. Na konkursie jakimś.
Dobra.
Nie, to było więcej lat temu, a może dwanaście?
Dobra, lecimy z podkładem. Ty masz bardzo jasną skórę, więc damy ci chyba ten, ten jest najjaśniejszy.
Ale to wtedy...
Tylko tutaj będę.
No a to zmasz już teraz.
Teraz już? Dobra.
No. Albo zrobić takie sobie w ogóle odcinek, że się przebiorę i będę jako kobieta na przykład, że w ciąży.
Z jednej strony kobieta, z drugiej mężczyzna.
W cią... Nie, że w ciąży i będę kontrol... sprawdzał, czy na przykład przejdzie to, że na przykład bez kolejki mnie wpuszczą, wiesz o co chodzi?
Mhm.
Ej, to jest odcinek by był. Co wy o tym myślicie? Napiszcie. Ja jestem ciekawy, czy ktoś napisze w komentarzu, bo zawsze proszę, a mają w pupie mnie. Tacy są widzowie, tak.
Dobrze, już, już masz zdjęcie.
Ja wiedziałem, że tak będzie, że mi coś zostanie. Ja wiem, że mi zapewne zostało. A wiesz, że jak zostało, to już nic nie, nigdy nie maluję? No, <laughs> jednak zostało, jednak doszoruję.
Dobra.
Nic nie ma?
Nic nie masz. Dobra, lecimy z podkładem.
Szybko, bo już mi drętwieją nogi. Nie tak dużo, nie musisz tak.
Przyszłość do góry patrzę. <laughs> Jak się spojrzał na to. Do góry. Weź się trochę tak uśmiechnij. Super.
Może ty mi usta dorysowujesz?
Tak. Nie śmiej się.
Ja.
Smarkałeś mnie. Do góry patrz.
A ogólnie mam dobro.
Do góry.
Uwaga!
Czekaj.
Trzy, dwa, jeden.
Czekaj, tak, o.
Ale ty, ja tak sexy wyglądam, tak? Ty, ale...
Mówiłam, że ładnie będzie.
Ale nie tak, te, wiesz jak nazwę to? Wyglądam tak, tak trochę jak lalka taka. Tak laleczka, taka delikatny ten taki, nie? Taka laleczka, te włosy jakie już... Jak taka lalka, nie? Jak lalka, nie? Tak jakbyście na...
No mi się podoba.
Znaczy no, u kobiety tak, ale no dla mnie to jest takie, ja jak widzę tych, wiecie, tych innych facetów, to mnie tak dziwnie jest, jak ja widzę, jak oni torebkę biorą czy coś, to dziwnie, ale ogólnie widzę, że taka, no nazwałbym tak lalka, tak, tak, tak delikatnie lalka.
Pokaż to oko, zamknij oko.
Ładnie.
Słuchajcie, i tym pięknym, seksownym akcentem kończymy. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o całej tej akcji, ak akcji makijaż. Napi- Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Niech się Jessica pożegna.
To ja, Jessica. Jak chcesz się poznać, wpadaj na Instagrama, a może pogadamy i się poznamy. I tym miłym akcentem, seksownym akcentem kończymy ten odcinek. Trzymajcie się, pamiętajcie, żeby zostawić duże łapki dla Jessiki, a może nagraj jakiś odcinek z przebieraniem i podrywaniem chłopów. Pamiętaj o mnie. Miau.